E, yo, siemanko, ja jestem Paweł i dzisiaj Urbex. E, tak. No to jesteśmy na miejscu właśnie tutaj. E, będziemy spotykać nowych przyjaciół. Tak. E, chodź. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
E, o kurwa!
O!
Ej, wypuść mnie!
Let my bro out. Give him to me. Zostaw go, panie.
Co z...
Ci.
Scenka nie poszło, nie poszło jak w planach.
Poszły. Czekaj. Patrzcie, kurwa, glut z nosa.
Chyba.
O kurwa!
No ej, ej, o! Gdzie on kur... Spopi!
Być albo nie być, oto jest pytanie.
Dobry wieczór! O kurwa, czekaj, spadłem z krzesła.
Dobry wieczór, kurwa.
Dobry wieczór!
Co podać?
Eee, W D.
W D czterdzieści mam, może być. Dobra, widzowie, wchodzimy do komnaty, do Sejmu. Patrzcie, tutaj chyba trafił Zygzak McQueen złam.
Dawaj Maniek, dawaj Maniek, to już się kameruje!
Weź. Ła.
Zają.